Siemanko widzowie, dzisiaj będzie do wygrania jakiś losowy skin z mojego ekwipunku za czterdzieści pięćdziesiąt złotych, no bo oczywiście Steam nie działa. Jak zacznie działać, to oczywiście wylosuję, więc obstawiam, że w poniedziałek będą wyniki z wszystkich filmów, czyli z czwartku, piątku, soboty i niedzieli. A żeby wygrać, zostawić łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem, w tym miejscu wklepać oczywiście jedyny kodzik, czyli mamy kodzik HOMEREK. Wklepcie. Następnie jak macie ochotę, to wpłaćcie, no i pamiętajcie o haśle, które będzie w dalszej części filmu. Zapraszam na moje dzieło. Siemano widzowie w kąciku na Casehugu. Dzisiaj postaramy się zrobić z tej kwoty co mamy A W P Meduzę. Aktualnie nie wiem ile nawet jest warta taka. O nie, działa rynek, myślałem, że nie działa. A W P Meduza, chyba nawet nie ma na rynku aktualnie. Ale jak Steel Tiger kosztuje dychę, to Meduza obstawiam, że jest dwadzieścia w tym momencie. No jak widzicie, cenowo, zobaczcie, czy w ogóle mogę coś wypłacić ciekawego. Te skinki po sześćdziesiąt złotych dla was. Ciekawe, czy mi w ogóle to przyjdzie. No jak widzicie, teraz trochę cenowo jest różnie. Taką emeczkę bym mógł wziąć dla was. Yy, takiego teka. Tego gloczka, ale chyba to przeczekam, bo nie wiem jeszcze jak to będzie z tymi skinami cenowo. Troszkę mam wypłaconych, więc starczy nam tak czy siak na rozdawanie. O to się nie martwcie. No a ja przechodzę do działania. Od razu case battle robimy za osiemset złotych pierwszą. Na underdogu oczywiście. Mm, klasyczne. Znaczy nie klasyczny, tylko Joker. Za osiemset dajmy cztery skrzyneczki, czyli cyk, cyk, cyk i cyk. Mam osiemset piętnaście. Twórzmy. Coś poszło nie tak. Co takiego poszło nie tak? Czekajcie, czyżby znowu mój internet coś się jebał? To nie mogę bitwy otworzyć. No to dzisiaj bez bitw, po prostu. Jak nie mogę bitwy otworzyć, to zajebiście. To zrobimy bez bitw, chyba że dołączymy do kogoś. To lecimy. Tutaj widzę, jakaś fajna bitwa była za trzysta. Ja do jakiejś Martynki, Landrynki. To nie wiem, kto to w ogóle jest, ale setny poziom ma, więc mocno. Dobra, lecimy na skrzynkę po prostu, zobaczmy. Nie ma trybu Jester? Znaczy Joker? Patrzcie, na tej nie ma, wyłączyli. Ciekawe czemu. No dobra, jest tutaj, najważniejsze jest to. czterysta sześćdziesiąt dwa złote leci. Mamy z tego Wildfire'kę. Jeszcze razem to spróbował tylko na zwolnionym trybie, bo coś czuję, że na zwolnionym mi bardziej odda. Nie, znowu, o nie, myślałem, że znowu to samo, a niestety nie. Skrzyneczka Wave za trzydzieści złotych. Tu nie liczę na nic mocnego. No właśnie. Skrzyneczka Painkiller, nie ma niestety tutaj Jestera czy tam Jokera. Hot Ice. Tu też nie ma, a był zawsze. Ty, powyłączali chyba, no nie wszystkich jeszcze, ale nie wiem co się dzieje, serio. Tu jakaś bitwa za szóstkę bym dołączył, ale nie mam tyle balansu. To będziemy zwykle otwierać. Zobaczmy skrzyneczkę Howl za tysiąc dwieście. Tu jest meduza do trafienia za piętnaście koła, czyli już wiemy, w co celujemy. Kolejny strzał. O, to fajne w sumie. Nie widziałem jeszcze czegoś takiego, więc fajny dodatek od nich. A my na razie przegrywamy na razie wszystko, co zdobyliśmy. Sprzedajmy to, co mamy.
I na razie mamy tysiąc złotych z czterech osiemset, więc zarąbiście nam to wyszło. Co by tu spróbować? Może i samo V trzy nam odda? Zobaczmy. Jest koska, więc jest profit. Te Shadow Daggersy kosztują sześćset, więc razy dwa. Druga próba. Jest koska, albo jest Royal, więc jest fajnie. Z Royala najtaniej może wypaść trzysta złotych, niby ten U S P, mam nadzieję, że nie wpadnie. Tylko coś już mocniejszego. No nie gadaj. A nie, Bloodsport chyba jest coś warty. tysiąc siedemset Factory New, no zajebiście. Wracamy na dobre tory. Dziękuję pani Samu. Teraz skrzyneczka D M G. A wy w ogóle widzowie chcecie wygrać skina stawki? Napiszcie w komentarzu, kogo z Pompa Teamu najczęściej oglądaliście. A jeśli nie oglądaliście nikogo z Pompa Teamu, to napiszcie, kogo najczęściej oglądaliście z youtuberów za czasów tych dawnych, dawnych. Czyli przykładowo jak startował C S, taki dwa osiemnasty, dwa dziewiętnasty rok. No chyba że nie oglądaliście wtedy jeszcze C S, a to też napiszcie. Dobra, jest Nawajka Fate za tysiaczka. Tysiaczka, więc jeszcze raz spróbujmy, bo jesteśmy do przodu. Szkoda, że nie przeleci, no ale dobra, zostawmy na razie. Jaka to jest jeszcze fajna skrzyneczka, taka droższa. Tego Spike'a spróbujmy dwa razy i zaraz zaryzykujemy na jakiejś droższej. Ty, już myślałem, nie, że M dziewięć Doppler Sapphire, ona jest warta sześćdziesiąt jeden tysięcy jeszcze. Ogólnie no te mocne skiny i co ludzie mieli, to one ciężko mają do trafienia. Taki Doppler Sapphire, nie widziałem, że jeszcze ktoś coś takiego trafił, więc tu się nie ma co jeszcze łamać z tymi cenami Steamowymi, że trochę pospadały, bo one wzrosną, patrząc, że te skiny no, będą praktycznie no, rzadko realne do trafienia, nie? Tym bardziej, że wiecie, że na każdy przedmiot macie taki sam procent szans, a teraz już nie jest to aż tak opłacalne, jak było na początku te, te czerwone skiny, bo teraz najtańszy czerwony skin kosztuje około chyba sto pięćdziesiąt złotych, więc musicie wydać minimalnie osiem stówek, a rzadko kto będzie inwestował siedemset pięćdziesiąt złotych, żeby móc zyskać przykładowo nawet kosę za dwieście, nie? Bo jest na to też szansa, że dostaniecie takiego, nie wiem, nawajkę czy coś, z tego co mi się wydaje, chyba że jestem w błędzie, to możecie napisać w komentarzu. Ja sprzedaję tą, co tutaj zyskaliśmy, chociaż czy to nazwać zyskiem można, to nie wiem. No ale spróbujmy. Dobra, dajmy jeszcze tak. Eldorado, dwie sztuki. I wjeżdżam w tą skrzyneczkę za tysiąc dwieście po tym. Dobra, jest chyba fajny profit, jest dwieście do przodu. No i idealnie mamy na dwie skrzyneczki Howl. Zobaczmy. Ostatnie dwie skrzynki w tym filmie prawdopodobnie. Niestety A W P Ice Cold. sześć dych. Druga próba. Niestety również. Szkoda. W ogóle ile procent tu jest szans na profit? cztery procent tak na oko. Nie, sześć, siedem. To mało, że nam nic nie wpadło, aż dziwne. To czekajcie, aż zaryzykuję i sprzedam tego bajoneta. I spróbuję za całość teraz otworzyć. pięć sztuk naraz. Zobaczymy, czy cokolwiek wpadnie.
O ja pieprzę. No to fajnie się zabawiliśmy. Jeszcze dwie. No czyli jednak nie ma tyle procent, jak mi się wydawało. Trudno. Dziękuję widzowie za dzisiejszy film. Mam nadzieję, że wam się podobał. Pamiętajcie oczywiście o kodziku HOMEREK. Do wygrania są zarąbiste koski. Wszystko przy wpłacie osiemnastu złotych, więc bierzcie udział, póki jeszcze stoją, bo niedługo będą spadać. No i wymieniajcie sobie oczywiście to na jakieś fajne skiny, żeby nie stracić na kosach. Do następnego filmu. Na razie.